Cześć, chcę Tobie pokazać taki prosty system do uczenia się słówek, w tym przypadku hiszpańskich, bo zacząłem się właśnie uczyć hiszpańskiego i zbudowałem sobie taki system, który mi w tym ma pomóc. Loguję się do systemu. Zostałem przekierowany na swój profil językowy i tutaj mam pakiety słówek do wyboru. Jak widzisz, jest akurat w tym momencie dodanych 400 słówek, docelowo ma ich być 1000. 1000 najpopularniejszych słówek w języku hiszpańskim. I teraz jak wybieram, powiedzmy, pakiet od 1 do 100, czyli 100 pierwszych najpopularniejszych słów, z boku mam możliwość wyboru, które słowo chcę się nauczyć. Powiedzmy, wybieram pierwsze i od razu mam tutaj nawigację między słowami, czyli mogę przejść do następnego bez konieczności powrotu do pakietu tego wybranego. I tutaj mam pisownię hiszpańską, słowo po polsku, wymowę. Jest to plik audio. Jak nacisnę play, nie wiem, czy to będzie słychać, jak to się wymawia, bo mówię przez mikrofon i po prostu może się to nie nagrać. I tutaj mam status. Mogę zmienić to słówko, że już je znam. Jeżeli kliknę na znam już to, w tym momencie słówko to wypada z kolejki i jest to już jako słówko znane. Czyli jeżeli przejdę na mój profil, mam tutaj taki blok, miejsce na tym profilu, w które mam wypisane wszystkie słowa, które już znam. Oczywiście słowa te też mogę powtarzać. Jeżeli kliknę na jedno z tych słów, mam tutaj kolejkę właśnie tych słów, które już znam, nawigację między nimi i możliwość powtórzenia. I jeżeli jednak uznam, że nie znam jakiegoś słowa, mogę zmienić status na jednak nie znam i w tym momencie to słowo wraca z powrotem do kolejki. I tutaj na swoim panelu mam też taki prosty system sprawdzania postępów w nauce. Tutaj ile jest wszystkich dodanych słówek w każdej kategorii. Tu jest liczba słówek już znam i tu jest procent, jaki już poznałem wszystkich słówek. I to jest właśnie taki mój autorski system, ale jeżeli byś chciał nauczyć się hiszpańskiego bądź innego języka, to w linku pokażę Ci system, który jest płatny, ale jest w sumie troszkę lepszy od mojego, bo jest tam więcej słówek, więcej języków i jest tam inny sposób sprawdzania postępów. I o tym wszystkim dowiesz się z wpisu na blogu.